Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku Patologii Autohandli oczyma widza, czyli historie, które napisaliście wy, a wam te historie napisało życie. Historie, które są ku przestrodze i program, cała seria już od dwóch lat jest tworzona przy współpracy z Car Verticalem, który służy właśnie do tego, żebyście się nie wpieprzyli na minę. I są to smutne historie, są to historie bez happy endu, są to historie, w których nawet ginęli ludzie, ale wy się boicie kupować pod tym auta. A ja nie robię po to, żebyście się bali. Ja tych historii nie robię po to, żebyście się bali. Ja ich nie opowiadam i wy ich nie, nie piszecie po to, żeby ktoś się bał. My je opowiadamy, a wy je piszecie tylko i wyłącznie po to, żebyście jakąś lekcję z tego wynieśli. A zatem samym startem kciuk w górę, no i lecimy po kolei. A jak masz swoją, jakkolwiek wstydliwa by nie była, przecież nie wymieniam cię z imienia i nazwiska, to po prostu napisz ją tutaj. Z chęcią to nagłośnie. Patologie małpka m cztery k kropka p l. Naprawdę potraficie napisać tysiące historii. Dobrze, lecimy. Witam. Na wstępie chciałem Tobie, jak i reszcie ekipy podziękować za Twoje filmy. Po trzech latach batalii sądowej udało się wygrać sprawę sądową poprzez ugodę na moją korzyść. Standardowo na początku wszystko pięknie, auto igła przez telefon, więc biorę kredyt, załatwiam sobie transport i zaraz po decyzji kredytowej wypłacam gotówkę i ruszam w trasę Kraków-Radom. Po trzech godzinach jazdy docieram na miejsce. Okazuje się jednak, że to nie prywatny sprzedawca, tylko handlarz. Megane, o którym mowa, stało z przodu przed domem, a kątem oka widzę za domem pas z piętnastu innych pojazdów. Jazda próbna trwała może do trzydziestu minut. Porozmawialiśmy, że auto nie bite, było tylko lekko draśnięte z prawej strony i zostało już to naprawione. Po wszystkich moich oględzinach przechodzimy do podpisania umowy. Gość mówi, wpiszmy trzynaście tysięcy, to nie będę musiał płacić podatku, a ja wtedy zamiast dwadzieścia trzy tysiące dziewięćset zapłacę dwadzieścia jeden i tu powiedzmy zapaliła się pierwsza lampka, ale nie lampa, tylko bardziej dioda, bo nie ukrywam, napaliłem się na to auto. Widzicie, i to jest to, co mówię. Wyłącz, to trochę takie, ach, nie, no ja będę pod, podsumowywał w danym miejscu. To jest takie trochę jak na e, jakiejś takiej pierwszej randce, nie? Że idziecie z laską i już wiecie, nie znacie jej, nie wiecie, co jest tam pod makijażem i tak dalej. Ty już jej oddasz życie, ty już tam ogórka wkisisz i, i, i potem się okaże, że rano się obudzisz przy kimś innym, nie? To są takie dla mężczyzn, no chyba lepszej parafrazy czy porównania nie można zrobić, nie? Ale dzięki tej diodzie kazałem wpisać pełną kwotę, którą mam zapłacić, więc o negocjacjach nie było już więcej mowy. Poprosiłem również sprzedającego, jeśli jest pewny bezwypadkowości, aby i to dopisał na umowie i się podpisał. Zrobił to. W drodze powrotnej zauważyłem, że nie działa tempomat. Zadzwoniłem do sprzedającego, on powiedział, że nie zna się na Renault i może wystar- wystarczy w serwisie to aktywować. Myślę, ok, Może aku był rozładowany, coś się wyłączyło i trzeba to będzie ponownie aktywować. Jak to mówią, elektryka z elektryką i Francuzy mają różne akcje. Kilka dni później gorący dzień, włączam klimę i nie działa. Zbiegło się to z wymianą rozrządu po zakupie, poprosiłem serwis o dobicie czynnika, wyszło, że jest kompletnie pusty. Myślę, oho, nieszczelny układ. Dzwonię do sprzedawcy, mówi, napraw sobie w jakimś warsztacie, ja ci zwrócę. Tydzień później awaria układu hamulcowego, jadę więc do A S O, bo mój mechanik nie dysponował urządzeniami diagnostycznymi i okazuje się, klip okazał się spalony sterownik pompy A B S u, ale żeby tego było mało, wyszło, że ktoś grzebał w kostce łączącej sterownik z komputerem pokładowym i jest cała popękana, przez to mogła dostawać się wilgoć i po prostu spalił się sterownik, a na moje nieszczęście ten konkretny sterownik łączy się z komputerem poprzez jakiś konkretny moduł. Ach, uwielbiam Francuzów, słuchajcie. Albo układ, nie pamiętam dokładnie. I jedynie trzy modele sterownika będą pasowały. Dostałem numery części, których mam poszukać, lecz niestety nigdzie nie było możliwości dostać ich w używce. Zostaje tylko A S O. Tam też nie trzeba ściągać z Francji koszt sterownika oraz pompy, bo są ze sobą zespolone. To ponad trzy tysiące plus naprawa wyszło z rabatami sześć tysięcy sześćset. Słuchajcie, to już jest jakieś trzydzieści procent ceny. Zadzwonię do sprzedawcy z tymi informacjami i do tego momentu przestał odbierać <laughs> telefony. Ja się mu trochę nie dziwię. Ale to nie, nie cisnę widzowi, po prostu mówię, że jakaś cierpliwość tego gościa może być, jak się sprzedaje jakieś łachrajstwa. Więc nie myśląc długo, umówiłem się z rzeczoznawcą, aby zrobił oględziny i dokumentację całego samochodu, żeby, żeby to nie był odległy czas od zakupu. Później kancelaria prawna i sąd. Przy pierwszej rozprawie e, zaproponowano mi trzy tysiące złotych rekompensaty, na co się nie zgodziłem. Ja wyszedłem z propozycją osiem i pół, na co oni się nie zgodzili. Finalnie sprawa trwała trzy lata. Kolejni rzeczoznawcy już sądowi, opłaty, koszta sądowe już doszły do kwoty sześciu tysięcy i teraz na rozprawie pozwany się nie pojawił, jedyny jego pani adwokat, i przystali na ugodę w wysokości osiem tysięcy pięćset plus tysiąc siedemset dla mojego prawnika, co pokryje jedynie połowę kosztów zastępstwa i prowadzenia sprawy. A sąd, aby już namówić mnie na ugodę, moją część kosztów sądowych przeniósł na Skarb Państwa. Finalnie mamy ugodę, poszedłem pozwanemu na rękę, aby wypłacił mi to w dwóch ratach, trzy lata nerwów. Gdy już myślałem, aby się wycofać i olać sprawę, myślałem sobie, kurczę, ty walczysz z dużo większymi firmami, to i ja też. I niech to trwa, masa odwołań, przeżyć z nią, nią winny, a wy dalej walczycie, to co mi szkodzi. I właśnie dzięki takiemu myśleniu dociągnąłem to do końca, a nie odpuściłem. Warto uświadamiać ludzi, że takie sprawy wymagają czasu i zapasu nerwów. P S. Chciałem już w trakcie sprawy do ciebie napisać, czy może byłbyś zainteresowany takim tematem w sprawie patologii autohandli i tak dalej, i tak dalej. Nie będę tego czytał, bo to już takie prywatne do mnie. Co mogę powiedzieć? To sytuacja, która chyba bardzo dobitnie pokazuje, że nie warto, będąc handlarzem, kłamać, bo jeżeli gość ściągnął auto, Coś było robione, jakiś jego kolega coś tam gdzieś po drodze kostki połamał, coś i, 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 i to się stało, no to lepiej wziąć konsekwencje na siebie. Natomiast my jako kupujący też nie możemy egzekwować wiecznie wszystkiego w literę prawa, tak zwanej rękojmi, że przez dwa lata od zakupu będziemy męczyć sprzedawcę, że nie wiem, tarcze mi się skończyły, klocki. No są pewne rzeczy tak tutaj, które są wadami ukrytymi, czy są też jeszcze wady istotne, ale na miłość boską są też ludzie, którzy potrafią zadzwonić po roku i powiedzieć, tarcze mi się skończyły, rozumiecie? Albo sprzęgło mi się skończyło po roku, czy po dwóch. Nie, no to są elementy eksploatacyjne. Tutaj co przykład pokazał? Upór. I trzy lata to i tak jest super wynik. Trzy lata z odsetkami, ze wszystkim, więc ja myślę, że warto, kochani, a przede wszystkim to, co tutaj historia pokazała, że mimo diody zamiast lampki, która się zapaliła w głowie, zachować tomność przy podpisywaniu umowy i wpisywać zawsze każdą kwotę, jaką wy wydajecie na ten samochód. Przy zakupie to wpiszcie na umowie, bo potem będzie problem. Patologia polskich autohandli albo jakaś klątwa. Cześć Michu, mam na sobie chyba jakąś motoryzacyjną klątwę. Mam dwadzieścia dziewięć lat, siódme już auto, z niektórymi mechanikami mógłbym wyjść na piwo. Czasami żartuję, że jak przesiądę się na autobus, to i on się zepsuje. <laughs> Ale do rzeczy. Opowiem o moim najnowszym nabytku. Po wszystkich motoryzacyjnych wpadkach w przeszłości i poprzednim samochodzie, którym był Mini Cooper R pięćdziesiąt, chciałem znaleźć auto, które łatwo znaleźć na naszych drogach i które naprawi większość mechaników. Szukałem konkretnie kombi w budżecie do dwudziestu tysięcy w październiku dwa tysiące dwudziestego znalazłem Audi A cztery B siedem Avant z dwa tysiące szóstego roku jeden dziewięć T D I sto szesnaście koni. No bardzo rozsądny wybór, jeżeli chodzi o motor. Jeżeli chodzi o Audi, no to dość drogo jako marka, no ale tak faktycznie strasznie popularne na polskich rynkach, zaraz za Passatem i wieloma innymi niemieckimi ustrojstwami. Sprzęgło kompletne, wymienione trzy lata temu, rozrząd robiony dziesięć tysięcy temu, niesprawny jeden czujnik od Parktronika i wizualnie trochę rys odprysków, ale nic strasznego. No, na, te, na ten rok to chyba nic strasznego. Auto stało w komisie mojej miejscowości i zawsze miałem wielkie obawy przed kupowaniem auta z komisu, ale stwierdziłem, że wszystkie moje poprzednie auta były od osób prywatnych i było z nimi wiele problemów, więc zaryzykuję. Oczywiście komis sprawdziłem i miał bardzo dużo opinii ze średnią cztery siedem. Auto kupione za siedemnaście tysięcy, w cenie dogadałem się ze sprzedającym, że na jego koszt zostaną wymienione tylne hamulce i naprawi schowek. Ułamany zawias, klasyka w tym modelu. Oczywiście przed kupnem byłem na stacji diagnostycznej, po diagnostyki pojazdowej. Nie jestem mechanikiem, ale bardzo teoretycznie coś tam niby wiem, jak się okazuje, to chyba jednak niewiele. Diagnosta przyczepił się tylko i wyłącznie skorodowanych przewodów hamulcowych z tyłu i powiedział, że reszta samochodu jest w świetnym stanie, samochód kupiony. Kilka dni później podjechałem do zaznajomego warsztatu, wymieniono hamulce, poprosiłem też od razu o wymianę olei, filtrów i już na mój koszt. No, zapytałem owego mechanika, czy może przejrzeć auto od spodu, żeby znaleźć, co będzie wymagało wymiany w najbliższym czasie. I to jest bardzo zdrowe podejście, słuchajcie.
E, przejrzał, stwierdził tylko brak kilku plastikowych osłon i powiedział, że reszta jest w pełni sprawna. Pożegnaliśmy się i więcej tego pana już nie ujrzałem. Jakiś miesiąc później się zaczęło stukanie z prawej strony, z przodu. Podjechałem już wtedy do znajomego mechanika, bo tamten był znajomym handlarza. Diagnoza, a raczej diagnozy, do wymiany praktycznie całe zawieszenie, amortyzatory, sprężyny, odboje amortyzatorów, łożyska na przednich kołach. Przysięgam, że tego nie było słychać. Dodatkowo hamulce, które zakładał mechanik handlarza, były założone źle, a diagnosta, który przeglądał samochód, miał chyba banknoty wsadzone za okulary, bo przewody hamulcowe nie były ani trochę skorodowane i jeżdżą bezawaryjnie do dziś. Wszystko to zostało wymienione. Pojechałem zrobić zbieżność. Okazało się, że kierownica była przestawiona i nie była ustawiona idealnie w środku. Poprawione, zrobione i kolejna zbieżność. Przyszła zima. Samochód nie potrafił nagrzać wnętrza. W lato wskazówka temperatury wody oscylowała między siedemdziesiąt a dziewięćdziesiąt i już wtedy dało mi to do myślenia, ale koszty poprzedniej naprawy i tak mnie już zwaliły z nóg, więc zrobiłem to na zimę. Termostat kosztował grosze, więc żaden problem. Przyszła wiosna, nie działa klimatyzacja. Działała w październiku przy zakupie. Diagnoza? Chłodnica jest w agonalnym stanie, co się również okazało, chłodnica wody też ledwo się trzyma. Wymieniłem obie. Przyjeżdżam przez chwilę, wyskoczył błąd stanu oleju. Kolejna wizyta, rozciekła się wakuum pompa. Kolejna wymiana. Wiecie, że jak tak słyszę i taki krótki czas, to faktycznie może być pech, ale mam taką teorię, zaraz wam powiem o niej. Dobrze, lecimy dalej. A teraz gwóźdź programu. Sierpień dwadzieścia trzy. Samochód dziwnie się zachowywał przy przyspieszaniu. Czasami słychać było jakieś e, e, rzężenie, a tak to nazwę, a czasami dodatkowo samochód zaczynał mm, żabkować, czyli skakać i się dusić. Raz zdarzyło mi się to na osiemdziesięciu na czwartym biegu. Jakby na ułamki sekund tracił moc. Po dłuższej diagnozie stwierdziliśmy, że będzie to sprzęgło. Znajomy mechanik nie wierzył własnym oczom, łożysko oporowe było jeszcze oryginalne z Audi, w dodatku już przypalone tak, że w części było czerwone. Sprzęgło jest z silnika A W X z B sześć, a dwumasa z B pięć B sześć. Chyba już nie muszę wspominać, że wszystkie te części były używane, dodatkowo uszkodzony był uszczelniacz wału. No właśnie, to już tak do mojego podsumowania idzie dobrego. E, I do skrzyni lał się olej, który skutkował ślizganiem się sprzęgła i żabkowaniem. I to tylko kilka wybranych napraw. W międzyczasie okazało się jeszcze, że po czasie wyszło uszkodzenie światła trzeciego stopu, uszkodzona była prawa lampa, topione piny. Handlarz nie wspomniał, że uszkodzenie jednego z czujników parktronika unieruchamia cały system, a ponadto oprócz samego czujnika zepsuty był również głośnik, co wymagało zdemontowania prawie całej tapicerki. Instalacja radia była cała, e, poprzecinana, polutowana i poskładana. Uszkodzona była manetka od wycieraczek. Oba błotniki były chyba czymś zatentegowane i po zimie wyszło, że w obu brakuje także połowy blachy. Auto czasami słabo pali w zimę. Uszkodzona była również poduszka silnika, zawalony był system E G R. Po tych wszystkich sytuacjach zastanawiam się, chyba zrobię ten rozrząd, bo coś czuję, że w końcu <laughs> mogę nie doczekać jego wymiany. Część z tych rzeczy była nie do odkrycia przy zakupie, a część może za bardzo zignorowałem. Dobrze, w załączniku mam multum zdjęć, ale to jest nieistotne. Do czego dążę? To jest to, kiedy my się nie znamy i to, kiedy polegamy na rynku przeciwnika, bo my trochę musimy traktować zakup samochodu jak taką swego rodzaju grę. Bo jeżeli jedziesz na terytorium wroga ileś kilometrów i spodziewasz się, że we wsi wroga i dookoła w najbliższej stacji diagnostycznej czy w zaprzyjaźnionym warsztacie wszyscy będą fair, to się mylisz, bo wystarczyło, że kiedy jechało się na sprawdzenie tego samochodu, wysłano es em es a, jeżeli jechał handlarz z tobą, jeżeli jechałeś sam, to zadzwonił i pan diagnosta faktycznie, do dzisiaj tak to działa, że mógł mieć pieniążki w oczach. Jeżeli chodzi o zaprzyjaźnionego mechanika, a co on miał tobie powiedzieć? Wymienił ci tarczę i klocki z tyłu i co miał wam powiedzieć, że nie, no słuchaj, ty taki syf, że po prostu to się w głowie nie mieści, no to co ty byś zrobił? No nie kupiłbyś tego auta, oddałbyś to jeszcze w miarę w porę, a im brnąłeś bardziej w koszta, tym bardziej się nie chciało. I to jest problem wasz. Problem z czego wynika? Ja mam wrażenie, i tutaj niestety nie znam przebiegu samochodu, że prawdopodobnie jedyną istotną rzeczą, jaka była, to było to, że auto było zajeżdżone, ze skręconym licznikiem i tu by się wszystko zgadzało. Po prostu kupujesz auto, które chwilę jeździ, a potem zaczyna się rozsypywać. Było sprzęgło do zrobienia, zrobili na rympał, e, zrobili z używanych części, złożyli to z tego, to z tego, to z tego, byleby pójść do następnego, do następnego i wy się potem tak biedni bujacie. Co ciekawe, większość z tych rzeczy tu wymienionych byłaby ciężka do obronienia, jeżeli chodzi o sąd. Dlaczego? No bo większość to były rzeczy eksploatacyjne. Sprzęgło, jakaś chłodniczka, a coś tam. No to, to jest problem, nie? To jest problem, którym no musimy niestety bardzo dobrze rozpoznawać temat i no nie wiem, czy da się tego uniknąć. No tak, chłodna głowa, jechać gdzieś dalej do warsztatu, e, przede wszystkim samemu spróbować zajrzeć pod to auto, no może coś ci się tam rzuci w oczy. Ja wiem, nie każdy jest fachowcem, nie każdy się jakkolwiek zna. No to może wziąć kogoś bliskiego, jakkolwiek się przed tym wszystkim brońcie. Czy właśnie takimi raportami, jak mówiłem, Car Verticala. Przecież kurczę, jak bierzecie trzy cztery raporty, większą grupę, to wychodzi was kilkadziesiąt złotych za ten raport. I nie musicie jechać tylu set kilometrów. Z domu to zrobicie. Tam już wyjdzie, czy tam jest jakiś syf na początku, czy nie. Dobrze, lećmy prawie do końca. Cześć, dzień dobry. Chciałem opowiedzieć swoją historię, lecz patrząc na wspomniane opowieści, moja to pryszcz. A jednak się znalazła. Jako że zajmuję się handlem warzywami, potrzebowałem taniego samochodu dostawczego. E, traf chciał, że kupiłem e, podobno niezniszczalnego T cztery z niezawodnym motorem jeden dziewięć T D I. Bardzo długo szukałem samochodu do dziesięciu tysięcy od osoby prywatnej. W końcu znalazłem. A kiedy ty to kupowałeś, że ty tę czwórkę za dziesięć tysięcy kupiłeś? To chyba było dużo lat temu. Jeżdżam z kolegą na podwórko do osoby prywatnej, która dorabia sobie handlem, posiadając na placu z czterdzieści busów, które wszystkie jeżdżą w jego flotach, ale posiadają kartki na sprzedaż. Po krótkiej przejażdżce i wytknięciu kilku błędów, przemiły pan handlarz mówi, że jego nie interesuje. Samochód jest tani, handlarz w ramach negocjacji dorzucił ubezpieczenie na pół roku w zaprzyjaźnionym towarzystwie.
To fakt, samochód był tani, a po przejechaniu do domu po kilku dniach okazało się, że samochód nie posiada ważnego O C, a i z przeglądem jest na bakier. Przegląd przeszedł pomyślnie, patrząc tak teraz to w sumie się sam dziwię. Po otrzymaniu przeglądu udałem się do urzędu w celu rejestracji cacuszka. Okazuje się, że na umowie brakuje podpisu szanownego jegomościa. Po kilku telefonach usłyszałem, że jego to nie interesuje i nie ma czasu. Po pofatygowaniu się sto pięćdziesiąt kilometrów udało się zdobyć podpis i pomyślnie go zarejestrowano. Wszystko było cacy aż do momentu pierwszych śniegów. Wszelkie możliwe przewody strzelały jak zapałki, a także problem z blokiem silnika. Po wnikliwej analizie, po fakcie okazało się, że samochód przyjechał do Polski z przebiegiem osiemset tysięcy kilometrów, a na zegarach widniało trochę ponad trzysta. No właśnie, to jest to, co mówiłem w ostatnim przypadku. Po roztopach zauważyłem coś pięknego. W progach znajdowały się takie dziury niczym w najlepszym serze, a w nadkolach podobnie. Przez ogromną korozję drzwi boczne praktycznie nie domykały się. Przy okazji dowiedziałem się, że do remontu blacharskiego użyto jakby inaczej pianki montażowej, przez co korozja postępowała jeszcze bardziej. Po kolejnej awarii samochód wystawiłem na sprzedaż, zaznaczając, że na części pojechaliśmy. Miły pan, podkreślam, że auto nie nadaje się do jazdy, zabrał pojazd, śmiejąc się tylko, że on go uratuje. Los samochodu jest mi nieznany, ale była to nauczka, aby kupować wszelkiego rodzaju raporty, bo nieważne, straciłem osiem tysięcy złotych, ale nerwów nie da się wycenić i to ja rozumiem, że nie da się teczki kupić za dziesięć tysięcy i kupisz trupa, ale to znowu też pokazuje, że właśnie ten przebieg, ten raport. Jaka jest różnica między osiemset a trzysta tysięcy? No co najmniej pół miliona kilometrów. To dość dużo bym powiedział, prawda? No właśnie. No właśnie, lecimy. Dzień dobry, mam problem z samochodem Audi A pięć zakupionym w, u handlarza ho, ho, takiego i takiego w Środzie Śląskiej. W październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego zakupiliśmy z małżonką w ramach zamiany e, za samochody Audi A pięć dwa zero T D I. W I N nie powiem, ale, ale widzę. Po przejechaniu krótkiego odcinka nic nie wykazywało na wady samochodu. Zapytałem sprzedawcę, czy on jest właścicielem komisu, ponieważ wcześniej był inny komis. Pan M odpowiedział, że jest on nowym właścicielem i że auto miało małą szkodę w Niemczech w roku dwa tysiące trzynastym. Ale wszystko było naprawione w A S O Audi. Po około dwóch tygodniach w trasie do około dziewięćset kilometrów zauważyłem duży ubytek oleju, około jednego litra. No to dużo jak na takie auto, tak dużo. No mi się wydaje, że dużo. Olej był wymieniany zaraz po zakupie samochodu. Oczywiście sprawa była zgłoszona do sprzedawcy. Pan M kazał jeździć, obserwować, jak coś to dzwonić, ale on idzie na urlop. <laughs> Piękna sprawa. Za jakiś czas oddaliśmy samochód do mechanika, niezależnie, aby sprawdzić, czy są jakieś wycieki. Posprawdzał odmę, turbinę, dolot, auto nadal brało olej, bo nie miało wycieków. Kolejny telefon do pana M to pracownik, który został zwolniony i naśmiewaliśmy i naświetliliśmy mu sytuację, więc powiedział, abyśmy pierścienie zalali naftą. Ale to takie rzeczy to ja robię na YouTube. Nie naftą, a płukanką. Na co się nie zgodziliśmy, bo wiadomo, jak coś się wydarzy, będzie na nas.
No mam ambiwalentny stosunek do tego. Wiecie dlaczego? Bo bardzo wiele razy trafia się nam tak, że auto bierze olej, pali olej, dlatego że są zawalone pierścienie po prostu na tłokach nagarem. Nagarem dlatego, że jeździł ktoś na long life'ach, gównianych olejach i często pada diagnostyka, że trzeba zrobić remont. Sprawdzamy ciśnienie na cylindrach, no jego już jest mało. Ale co praktykujemy? Zalewamy na parę godzin w, na cylindry płukankę bezpośrednio, wtedy wymieniamy olej, sprawdzamy. Okazuje się bardzo często, że potrafi wrócić kompresja właściwa i nawet ubytek oleju zniknąć. Ale tu ja nie przesądzam, ja tylko po prostu tak mówię. Więc pan A tym razem, bo już pan M nie pracował, zaoferował, że weźmie auto do swojego mechanika. Trzymali auto tydzień czasu, mechanik od pana A, pan E, dzwonił, e, muszę pomijać te imiona, i mówi, że wszystko zostało zrobione, nie będzie brał oleju. On się pod tym podpisuje. Po tygodniu czy dwóch olej zaczął gdzieś ubywać. Kolejny telefon do pana, oczywiście on czasu nie miał, bo jest z małżonką. Wymieniliśmy, wywarliśmy presję na nich. Tak presję auto miało być w ciągu dwóch dni zrobione. Mijał czwarty dzień, więc zapytałem, jak idzie usunięcie usterki. Wzięli auto po raz drugi na trzy tygodnie, niby wszystko ok. Po dwóch tysiącach kilometrów wzięło pół litra, bo w książce serwisowej jest napisane, że na tysiąc kilometrów pół litra oleju może auto brać w zależności od stylu jazdy. Oczywiście auto nadal brało i bierze litr oleju na tysiąc. Małżonka miała już dość stresu związanych z autem i postanowiliśmy pojechać do Toyota Lublin na wycenę, na wycenę samochodu i zostawić w rozliczeniu na inny model. Tam się okazało, że nasze Audi z jedną niewielką szkodą miało szkodę całkowitą w Niemczech. Oprócz tego osiem kolizji komunikacyjnych, co łącznie daje dziewięć szkód. Oczywiście, jak to handlarz powiedział, trzeba było sobie zakupić auto D N A i sprawdzić. <laughs> Ale przecież nie mam obowiązku tego zakupować, skoro powiedział nam o jednej niewielkiej szkodzie. Wystawiłem samochód na sprzedaż na portalu takim takim, dostałem wiadomość od pewnego pana Polaka, który pracuje w Audi w Hanowerze, że moje auto miało dość mocny wypadek, że była naruszona konstrukcja samochodu. Proszę o pomoc, bo już sił nie mam i nerwów do tego. To się nadaje do telewizji. Znaczy, <laughs> nie wiem, czy to się nadaje do telewizji, to już sobie jest w telewizji, ale no, to tak trochę jest, nie? Że ja was uczę od dekady i inni twórcy też, że właśnie można wziąć czujnik lakieru, że można sprawdzić auto właśnie poprzez takiego car verticala i uniknąć takiej sytuacji. A w tej sytuacji co ja mogę pomóc? Mogę nagłośnić sprawę, zastraszyć handlarza, zastraszyć komis? Nie bardzo, no. To i tak finalnie on może nie ulec, a może wytoczyć mi rozprawę. Ja się oczywiście nie boję, po prostu ustawi się w kolejce za którąś tam rozprawą. E, natomiast ty jako właściciel tego samochodu, jedyne co możesz, e, no to po prostu zgłosić sprawę przez radcę prawnego do odstąpienia od umowy ze względu na wadę ukrytą.
No to jest wada ukryta. Jedna stłuczka, a o osiem więcej, czyli dziewięć, to jest wada ukryta i wada istotna, która może mieć wpływ na bezpieczeństwo w ruchu. I potem, jeżeli pan nie zwróci, nie zabierze pojazdu, możecie iść na drogę sądową, tak jak tu wspomniałem. To jest jedyna pomoc, jaką mogę zaoferować. Ja nie zapłacę za prawnika w tym momencie, bo to nie ma sensu, ale ja uważam, jak przykład wcześniej sprzed paru, że warto walczyć o swoje. I dziś nie ma spektakularnych historii, czyli są historie również życia wzięte, historie smutne, gdzie wydaliście swoje pieniądze, zmarnowaliście swoje pieniądze, utopiliście pieniądze w swoje marzenia, które dzisiaj są dla was koszmarami, więc kciuk w górę, niech to się niesie. Niech to się niesie ku przestrodze, a ja wam mogę tylko przypomnieć, że cały czas, jeżeli ktoś chce naprawdę fajną furę, to tutaj wam się pokazuje, tak. My zbudowaliśmy tak pięknego miniacza dla Brokuła, wartego kilkadziesiąt, grubo ponad osiemdziesiąt tysięcy samo auto, plus te przeróbki, plus to wszystko. I wy do trzynastego grudnia możecie zgarnąć to auto, wziąć udział w akcji poprzez zakup dowolnej diety na stronie Brokuła, a z hasłem, kodem miłośnicy piętnaście będzie naprawdę rabacik, więc taka jednodniówka wyjdzie wam kilkadziesiąt złotych. Spróbujecie, może wam zasmakuje, a przy okazji wejdziecie do gry. A dwudziestego drugiego będzie finał na naszym kanale, więc wspólnie wszyscy razem to dociągniemy. Jak takie akcje będą wam się podobały, to będzie super. Oczywiście też zajrzyjcie na samą stronę Diet Brokuła, bo tam jest i formularz, i zobaczycie, jak to wygląda, co to jest catering dietetyczny, no bo to jest coś, co możecie zrobić dla siebie, dla zdrowia, a przy okazji właśnie wziąć udział w bardzo fajnej akcji, gdzie możecie zgarnąć furę, a co z nią potem zrobicie? To już wasza sprawa. Ja bym jeździł. Ktoś inny może sprzedać. No, zawsze kilkadziesiąt koła do przodu. No, ja myślę, że to nie leży gdzieś na ulicy, nie? No, to wbijajcie, trzymajcie się, cześć!